Co tam?
Sprzęgło!
Ale upalone? Czy co? Czy linka?
Co?
Czy linka?
Nie, upalone.
Aha.
Teraz to jadę na jedynce i skończę na jedynce.
No to już daleko nie masz.
A co się stało? Sprzęgło! Ale co sprzęgło?
Maciej, to ty coś tutaj robisz, pomagasz?
Tak.
To słuchaj, my pojedziemy tam kawałek, żeby tutaj nie stać i zaczekamy na ciebie, dobra? W bezpiecznym miejscu. O, krótkie info podsumowujące. Wczoraj było grubo, niewiele kilometrów, w sumie jakieś 90. Cały dzień, a było sporo wyzwań. A dzisiaj wszyscy jadą na swoim śladzie, więc się rozłożyliśmy trochę na kilka grup. My tutaj jesteśmy w 2, 4, 5, 6 osób. Reszta jedzie w osobnych grupach, każdy swoim tempem. Jeden dzień różnicy, a dzisiaj już jest o wiele bardziej sucho. Jest wiatr, pogoda i część traków przesła. Nie wiem, czy to już mówiłem, ale 15 motocykli, 12 CRF-ek, 1 SWM, 125 i 2 KTM 350 EXF, o ile dobrze pamiętam. Oj, fajnie, dzisiaj mamy długą trasę też w sumie na cały dzień. Dopiero 11 dopiero ruszamy. Ale była jeszcze awaria rano, zmiana dętki, właściwie dwa razy. Później kolegę żeśmy spotkali ze sprzęgłem. <laughs> Ale tylne koło mieli. <laughs> Cały czas traci trakcję. A, fajna ta droga.
Juhu! To jest piękny widok. Fajnie ich tam widać, jak jadą. Juhu! Bieszczady! Droga przy Osławie, czyli de facto podobno granicy Bieszczad z Beskidem Niskim. O, jaka fajna ściana! Woo!
O, superowo. Piękne widoki.
Uciekła z pacyfika chyba.
Tak, tak! Uciekła! Znowu żeście wolno jechali, musieliśmy was dogonić.
Tak prawie. Wiesz? Zbyszka macie ze sobą?
Mamy! Ciągniemy go na linię momentami, bo sprzęgło mu nie domaga.
Aloha! Ale co, dętka?
Znaczy, no nie wiem, no opona poszła.
Aha.
Przenik tej pianki.
Macie piankę?
Ty pewnie masz.
Mam.
Sprzedaj.
No to trzeba będzie sprzedać, to bijemy, nie?
O, no, na piance dojedzie.
No?
Pierdliwe będzie czyszczenie to.
No to i tak. No to nie wiem, bijemy czy nie?
Wiemy, od razu.
No. Ale czekaj, najpierw trzeba znaleźć, czy nie ma gwoździa gdzieś i go wyjąć.
Ale to bez znaczenia, bo to zapije cały ten.
Ale...
Tak? Myślisz?
No tak, no.
Znaczy, no to może oglądać, może coś wystaje takiego hardkorowego.
Kamień raczej. Patrzyliśmy, to nie ma. Nie lepiej to kamień pewnie najechałeś na jakiś.
Zbyszek proponuje, czy...
Też zgubił? Też zgubił, bo ten zgubił.
Boże, jak on?
Ty zgubiłeś tablicę?
No. Tak.
Ja pierdzielę, dwie tablice nie. <laughs>
Ja go szukam, może znajdę, wiesz, no.
Miał.
Trzeba spisać listę strat na końcu. Co za ile, bo to będzie długa lista.
Po co tablica w ogóle? Petarda.
Ja ci mówiłem o tej piance.
O!
Przy wentylu jebnęło.
Przy wentylu jebnęło. Dobra, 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 spoko.
To się uszczelni.
Tak?
Chyba że ukręcił wentyl wcześniej.
Właśnie.
A to nie jest tak, że na przykład za dużo napompowaliśmy?
Nie, ale niestety pianką się nie da uratować wszystkiego. Są takie, no, takie czasami awarie, że niestety pianka nie zadziała. Ale warto zawsze spróbować, bo czasami zadziała i po prostu to jest najprostsze.
O, zostaw w górze, nie? Na razie niech to.
Proszę pana, no to tak, brudny motor, tu brudne, tu się leje, nie ma oleju, gdzie tablica, kierunkowskaz złamany, będzie 1500.
Tak.
Co się martwiłaś, że to
A pan skąd jest?
Ja?
No.
Z Warszawy.
A to 2,5. <laughs>
martwiłaś?
A co jest? Ten nakrętka puściła tam na wentylu?
Nie, Maciuś, to chyba nic nie da. To nic nie da.
Wiesz to najwyżej, nawet jak przytrzyma, o kurde, spasło.
No, schodzi powietrze, nie?
O kurde.
Fajne widoczki.
No, piękny kostka.
To jest fajna miejscówka. Tu dosłownie przejazd tylko przez las i 10 km max. To fajny widoczek jest, bo w tą i w tą stronę.